No cześć, z tej strony Krzysiek z magazynu The ARQ, pan od brandingu na Instagramie. Witam Was w kolejnym odcinku 3 minuty o dizajnie. W tej serii przybliżam Wam nowinki ze świata technologii, dobrego designu, kultury, a nawet motoryzacji. Tak więc jeżeli kręcą Was takie rzeczy, to nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, szukajcie The ARQ w social mediach i po prostu zachowajcie się jak dobry przyjaciel. Kliknijcie tu i tam, powiedzcie: wow, jaki fajny chłopak, jaki fajny kanał. To nie są trudne rzeczy. Zaczynamy. Sporo ostatnio dzieje się w temacie wzornictwa branży motoryzacyjnej, a zbliżająca się premiera nowego Porsche Cayenne Electric podgrzała wczoraj temat jeszcze bardziej. Electric? Electric? Pytanie, czy jesteście royal? O co chodzi? Jestem bardzo ciekawy, co sądzicie o tym, co dzieje się ze środkami nowych samochodów. Oczywiście idziemy mocno w cyfryzację, ale czy to jest zawsze odpowiedni kierunek? Dopiero co mówiliśmy o bardzo oryginalnym pomyśle BMW i desce rozdzielczej wersji Panoramic Vision. Zaraz potem zaprezentowano w sumie Mercedesa GLC EQ, który stawia na taki hyperscreen, czyli praktycznie cała deska rozdzielcza staje się ekranem. A teraz Porsche zdradza wygląd środka Cayenne Electric i pokazuje taki pomysł o nazwie Flow Display. Flow, czyli zakrzywiony ekran oczywiście w centrum dowodzenia. Przypomnijmy też, że zegary przed oczami kierowcy też są wyświetlane na ekranie zakrzywionym, już w sumie od modelu chyba Taycan. No i teraz pytanie, idziemy naprzód, czy zaraz będziemy wycofywać się raczkiem z takich pomysłów, tych ekranów będzie po prostu zbyt wiele. Podobnie wygląda ta sytuacja z ekranem dla pasażera, który są tam jakieś statystyki, że prawie w ogóle nie jest używany. No ale tu chodzi oczywiście o odbicia światła, o zapaćkane wnętrza samochodów. W którą stronę to idzie? Ja wiem, ale nie powiem. A tak na serio, zostawcie swoją opinię w sekcji komentarzy. Kolejny news dotyczy wszechobecnej sztucznej inteligencji, czyli AI. O matko, Krzysztof, jakie zaskoczenie. Moi drodzy, chodzi oczywiście o najnowszy projekt OpenAI i w pewnym sensie wskrzeszenie projektu o nazwie Sora. Do tej pory Sora to był stricte generator wideo z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Minął rok od tego pierwszego podejścia i tym razem Sora 2 to aplikacja niczym TikTok. Za pomocą aplikacji możemy tworzyć 10-sekundowe klipy z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, udostępniać swój wizerunek innym użytkownikom. No i oczywiście to wszystko za zgodą, w takiej wersji Cameo i pod pełną kontrolą. Zawsze tak mówię. Fajnie, fajnie, wszystko fajnie, tylko czym staje się internet? Czy głównie używamy go właśnie do oglądania śmiesznych filmików, czy może będzie to kolejna apka typu mass media? Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle, jak oceniacie kierunek zmian w tworzeniu treści w internecie. Na koniec Kino. Mocna zapowiedź od HBO, ponieważ mamy tu temat horroru. Welcome to Derry to serial prequel do filmowej adaptacji It Stephena Kinga. Tym razem serial przyjrzy się początkowi tajemniczej klątwy, która dręczy miasteczko Derry oraz historii klauna Pennywise. W tej roli oczywiście ponownie Bill Skarsgård, a więc znowu tysiące ludzi zacznie moczyć w nocy, ale okazuje się, że premiera serialu tuż za rogiem, ponieważ oficjalna data to końcówka października. No i jak spojrzymy sobie na zwiastun, to wszystko zapowiada się naprawdę świetnie. No, 2025 dobry rok dla horrorów. Zajrzyjcie sobie na naszą stronę internetową i zakładkę Kultura, jeżeli lubicie poczytać nietuzinkowe recenzje filmów i seriali. A ja już żegnam się z wami. Moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, dajcie nam łapkę w górę, szukajcie The Arq w social mediach, a ja mówię wam cześć i do zobaczenia w następnym.